Ci, którzy są prawdziwymi patriotami naszego kraju, ci, którzy naprawdę chcą, aby Rosja pozostała suwerennym państwem, muszą zrozumieć, że mamy tylko jedną drogę.
Нам диктует наш враг. И желание любыми путями договориться на каких угодно условиях может быть только у людей, которые не являются патриотами России, которые не хотят, чтобы Россия дальше существовала как могучее великое государство.
Albo wygramy i wygramy. I nie ma innych dróg. To wszystko. Musimy iść naprzód, zacisnąć pasa, jeśli to konieczne, zrozumieć, że jesteśmy w stanie wojny.
Те же, кто реально являются патриотами нашей страны, те же, кто реально хочет, чтобы Россия и дальше оставалась суверенным государством, они должны понимать, у нас есть только один путь.
I oczywiście nie możemy łudzić się, że mamy gdzieś przyjaciół. Nie mamy przyjaciół. Aby nie poruszać tego tematu ponownie, nie będę wymieniał nazwisk. Nie mamy przyjaciół ani w Ameryce, ani w Europie.
Либо мы победим, а мы победим.
I uwierzcie mi, naszymi przyjaciółmi jesteśmy my sami.
И нету других путей. Вот и все.
I dopóki nie wygramy, musimy zrozumieć, że z każdym dniem będziemy mieli coraz mniej przyjaciół.
Нам надо идти вперед, затягивать, если надо, наши пояса, понимать, что мы находимся в состоянии войны.
Ale gdy tylko wszyscy zobaczą, że nie przegramy i jesteśmy gotowi iść do końca i wygrywamy, uwierzcie mi, ci, którzy się rozproszyli, jak wiecie, w kreskówkowym Mowglim Szakal, który krzyczał „I pójdziemy na północ”, teraz rozproszyli się ci nasi pseudoprzyjaciele.
И, конечно, не надо обманываться, думая, что у нас где-то есть друзья. У нас нету друзей. Я для того, чтобы сейчас по новой не поднимать эту тему, не буду называть фамилии, имен. У нас нету друзей ни в Америке, ни в Европе.
Uwierzcie mi, wkrótce, w każdym razie ci sami towarzysze będą próbowali się z nami zaprzyjaźnić, wytłumaczą się i przysięgną nam miłość.
И поверьте мне, наши друзья – это мы сами. И до тех пор, пока мы не победим, мы должны понимать, что друзей у нас будет становиться с каждым днем все меньше и меньше.
I tak się stanie. I nie musimy rozpaczać, nie musimy się denerwować, bo Bóg zesłał nam próby, które musimy przejść i osiągnąć zwycięstwo.
А вот как только все увидят, что мы не проиграем, и мы готовы дойти до конца, и